Dzisiaj porównamy sobie dwie bardzo ciekawe rasy. Maine Coona i norweskiego kota leśnego. Rasy pierwotne, rasy, które powstały, można powiedzieć, samodzielnie. Rasy dosyć mocno do siebie podobne, jeśli chodzi o wygląd, i dosyć do siebie podobne, jeśli chodzi o charakter. Oczywiście różnice są, no jakby nie było różnic, no to ten materiał by nie miał sensu, ale tych podobieństw według większości ludzi jest więcej niż różnic. Zacznijmy jednak od wielkości. Kot norweski leśny jest kotem dosyć dużym, od pięciu do nawet dziesięciu kilogramów, żyjącym czternaście szesnaście lat. Ale Maine Coony są kotami jednak większymi, które ważą też najczęściej od pięciu do dziesięciu kilogramów, ale bywa, zdarza się, że są jeszcze cięższe. Żyją dwanaście osiemnaście lat. Ale najważniejsze różnice to dla nas, dla właścicieli, to są różnice w charakterze. Ale niestety, jeśli chodzi o porównywanie, te różnice nie są aż takie duże. Norweski kot leśny, bardzo przyjacielski, bezkonfliktowy, podobnie tu jest z Maine Coonem. Obie zawiązują bardzo mocną więź z ludźmi. Maine Coon bardziej ją okazuje, bardziej lubi z nami przebywać, bardziej widzimy, można powiedzieć, jego obecność w nos-, w, wokół nas, tuż przy nas. Norweskie koty leśne też lubią być z nami, ale jednak ta jego obecność, to jego towarzystwo jest o wiele mniej widoczne. On nie jest aż tak nachalny w byciu z nami. Maine Coony w odróżnieniu od wielu innych ras kotów przyzwyczajają się do ludzi, nie do miejsca. Tak samo norweski kot leśny, co jest bardzo, bardzo fajne. I chociaż to jest podobieństwo, to jednak warto o tym pamiętać, że większość kotów ma nas ludzi, nie wiem jak to określić. One są najważniejsze, my jesteśmy daleko, daleko za nimi, a Maine Coony i norweskie koty leśne jednak troszkę bardziej szanują tego człowieka i bardziej przywiązują się do nas, ludzi, niż do miejsca, do miejsca, do którego się przywiązuje większość kotów. Norweski kot leśny nie jest za bardzo kotem takim pieszczochem, takim, żebyśmy go non-stop przytulali, głaskali, trzymali na kolana. On raczej, jeśli chodzi o te pieszczoty, jest kotem na dystans i tylko wtedy na to pozwala, kiedy on ma ochotę. Maine Coony no, o wiele, wiele bardziej są takimi pieszczochami i wręcz mogą się często nie dopominać. One są raczej kotami dla tych, którzy lubią ten bliższy kontakt z tym człowiekiem. To głaskanie, mizianie, przytulanie, trzymanie na kolanach, noszenie, chociaż noszenie tych kotów dosyć, że nie zawsze to lubią, to jeszcze ten kot trochę waży. Maine Coony lubią być w centrum uwagi. A jeśli nie są, to mogą chcieć Po prostu nam pokazać, że jednak powinniśmy na nie zwrócić uwagę. Tak jak wspomniałem, norweski kot leśny raczej nie jest tak widocznym kotem. On też chce być ważny, ale nie będzie tak zwracał na siebie uwagi. On jest tak troszkę bardziej z boku. Obie rasy lubią i potrzebują ruchu, zabawy. W przypadku Maine Coonów samce troszkę więcej niż samice. Norweski kot leśny uwielbia wspinaczki. Jest bardzo skoczny, bardzo zwinny, są do tego też bardzo ciekawskie. On naprawdę potrafi wejść na takie rzeczy i w takich miejscach, że nam się może to wydawać nierealne. Maine Coony nie są aż tak chętne do wspinaczek. Oczywiście potrafią to zrobić, ale one nie są takimi kotami, że znajdziemy go na półeczce na ledy na wysokości dwóch i pół metra, dwa metry od najbliższych mebli, nie wiadomo w jaki sposób. Norweski kot leśny nieufny wobec obcych, taki trzymający dosyć spory dystans. Maine Coon o wiele szybciej, też jest nieufny, ale o wiele szybciej nawiąże tą więź, przyzwyczai się i będzie się po prostu dopominał o uwagę. A norweski kot leśny jednak ten dystans będzie wolał zachować. Tu i tu to są rasy łagodne, choć można powiedzieć, że ten norweski kot leśny jest jeszcze bardziej łagodny od Maine Coona. Tu i tu obie rasy są bardzo wesołe, bardzo skore do zabawy. Jeśli chodzi o kontakt z psami, norweski kot leśny dobrze się dogaduje z psami i kotami, chociaż ważne wychowanie, wspólne wychowanie i socjalizacja. Maine Coon też się dogada z innymi zwierzętami i to naprawdę bardzo fajnie. Jednak y, troszkę częściej mogą się pojawić w tej materii problemy niż w przypadku norweskich kotów leśnych. Nie będą to wielkie problemy. Maine Coon raczej się dogada, ale jednak warto to podkreślić. Jeśli chodzi o kontakt z dziećmi, obie rasy świetnie, jeśli tylko obie strony wiedzą, jak ta zabawa, jak ten kontakt ma przebiegać. No ale to jest oczywiste, że one, koty i nasze dzieci muszą wiedzieć, jak się bawić. Jeśli chodzi o hałaśliwość, chociaż obie rasy wydają naprawdę sporo dźwięków, to są raczej kotami cichymi. One nie będą jakoś hałaśliwymi, nie będą się tym, tą głośnością dopominać o coś. I to jest naprawdę bardzo fajne, a ta ilość dźwięków, jakie potrafią wydawać, jest no genialna. Wychowanie bardzo proste, bardzo fajne, nie sprawiające problemów. W przypadku tych kotów norweskich nawet jeszcze łatwiejsze, jeśli to w ogóle możliwe. Obie rasy kotów warto i można wielu, a raczej powinnam powiedzieć można i warto wielu rzeczy nauczyć. Ponieważ tak koty można szkolić, można uczyć, oczywiście nie będą wykonywać tak jak na przykład psy wielu rzeczy, ale dla nich to szkolenie, ta nauka sztuczek, aportowania, chodzenia na smyczy To dosyć, że to jest zabawa, powinna być zabawa, to jest coś ciekawego, interesującego, do tego kontakt z nami, ruch, wysiłek umysłowy, same zalety. I norweski kot leśny i Maine Coon, obie rasy określa się niekiedy jako takie koty obdarzone lekką mm, dozą psiej natury, w tym pozytywnym znaczeniu oczywiście. To jest skierowane do kociarzy, też jestem, to też do mnie. I po prostu one bardziej są nakierunkowane na człowieka niż inne rasy. Jeśli chodzi o żywienie, tu i tu raczej nie ma problemów. Bardziej bym uważał na nadwagę, o otyłość, co też częściej zdarza się u Maine Coonów. Musimy naprawdę uważać, bo te zbędne kilogramy to nie tylko trudności w ruszaniu się, ale też coś, co odbija się na zdrowiu. Zdrowiu, które w przypadku obu ras jest raczej zdrowe. Są to rasy długowieczne, nie borykające się z jakąś wielką ilością problemów zdrowotnych, do tego naprawdę odpornymi i na zimno, no z upałami trochę gorzej, ale też sobie radzą, czy to na wodę, o wodę obie rasy lubią. I to bardzo. Jeśli chodzi o pielęgnację, może nam się wydawać, że tak imponująca pokrywa to coś przerażającego, jeśli chodzi o pielęgnację. Ale ta pielęgnacja, chociaż potrzebna, to nie jest aż tak wymagająca, jak się większości osobom wydaje. One świetnie sobie radzą z czystością, z pielęgnacją siebie. Warto jednak im troszkę w tym pomagać, kontrolować, ale nie jest to, nie są to koty, które by w tym, w tej materii jakiegokolwiek problemy stwarzały. Jeśli chodzi o to, dla kogo ta rasa, którą rasę wybrać, no to w ciemno można wybierać obie. No naprawdę ciężko tutaj pokazać palcem, które koty są fajniejsze. No tutaj duże znaczenie może mieć na przykład to, że ktoś jak bardziej woli pieszczocha, bardziej lubi kota, który wchodzi bardziej w interakcję z nim, jest bliżej nas, no to Maine Coon. Jeśli woli kota troszkę bardziej zdystansowanego, może kot norweski. Jeśli chce kota bardzo, bardzo, bardzo przyjacielskiego, no to bardziej się można skłaniać w stronę kotów norweskich leśnych. Chce kota troszkę mniejszego, no to też kot norweski leśny. No i ciężko ją wybrać, ponieważ więcej zalet niż wad. Tych wad jest naprawdę niewiele. No i wybór jest bardzo, bardzo ciężki. Naprawdę można i norweskiego, i Maine Coona wybrać i naprawdę będziemy zadowoleni. Ale na dzisiaj koniec. Zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka. Spójrz na inne materiały, udostępnij, opublikuj, poleć na swoje media społecznościowe, czy też pokaż znajomym ten materiał, czy też inne, czy w ogóle informacje o tym kanale, czy też o innych kanałach. Linki w opisie, żeby to mogło się dalej fajnie rozwijać. Dziękuję za uwagę i zapraszam oczywiście ponownie.